W przeciwieństwie do dzisiejszych czasów, gdzie budowa statków opiera się na nauce, a statki są budowane przy użyciu komputerów i wyrafinowanych narzędzi, budowa statków w starożytnym Rzymie była bardziej sztuką polegającą na praktycznych zasadach, odziedziczonych technikach i osobistym doświadczeniu niż na nauce inżynierskiej. Rzymianie nie byli historycznie marynarzami, a byli głównie ludźmi lądowymi, którzy nauczyli się budować statki od narodów, które podbili, takich jak Kartagińczycy, Grecy i Egipcjanie. Nie było innych statków tak ogromnych i zaawansowanych technologicznie, jak te zbudowane przez starożytnych Rzymian i używane w działaniach wojennych do XVI wieku naszej ery. Rzymianie żeglowali wzdłuż wybrzeży Francji, Anglii i Afryki, przemierzając Morze Śródziemne, Morze Czerwone i Ocean Indyjski w drodze na Atlantyk. Mieli rozległą wiedzę na temat nawigacji i podróżowali, widząc punkty orientacyjne z pisemnych instrukcji żeglarskich i obserwując położenie ciał niebieskich. To naprawdę imponujące, biorąc pod uwagę, że w tamtych czasach gadżety nawigacyjne takie jak kompas nie istniały. Morze Śródziemne było domem dla ogromnej liczby statków handlowych, z których wiele podążało ustalonymi szlakami handlowymi. Nie mieli trudności ze znalezieniem statku, który udałby się do określonego miejsca, takiego jak Grecja lub Egipt, o określonej godzinie i w określonym dniu. Nie oznacza to jednak, że byli w stanie utrzymać swoją pozycję w obliczu niebezpiecznych policzków ze strony matki natury. A więc w wyniku wielu katastrof można było oczekiwać, że gdzieś w głębinach oceanu będą leżeć jakieś historyczne artefakty lub relikty czekające na odkrycie. Wiosną 1900 roku grupa nurków płynących przez Morze Egejskie w drodze do Afryki Północnej zatrzymała się na greckiej wyspie Antikythera, aby czekać na sprzyjające wiatry. Oczywiście nie mogli tylko biernie czekać, więc jeden z nurków, Elias Stadatios, wskoczył na głębokość 42 metrów, a to, co znalazł, zszokowało nie tylko jego zespół, ale i cały świat. Początkowo załoga nie uwierzyła w to, co odkrył Elias. Kiedy jednak ich kapitan postanowił zbadać to osobiście, znalazł wrak statku. Mimo że wznowili swoją podróż, nurkowie przekazali odkrycie odpowiednim władzom w Atenach. Nie mieli wtedy pojęcia, że szczątki, które odkryli, należały do statku towarowego z czasów rzymskich, który został nazwany najbogatszym wrakiem Starego Świata.
Na pokładzie odkryto skarbnicę zabytków z IV wieku przed naszą erą. Statek przewoził rzadkie monety, posągi i inne artefakty, ale przede wszystkim został wyposażony w to, co jest obecnie powszechnie uznawane za najstarszy znany komputer analogowy, tak zwany mechanizm z Antykithiry. Od czasu jego odkrycia mechanizm z Antykithiry nie tylko wzbudził zdumienie i fascynację w społeczności naukowej i reszcie świata, ale także zapoczątkował trwające od ponad 100 lat badania nad tym, jak starożytne społeczeństwo stworzyło tak niezwykły mechanizm. To bardzo skomplikowane urządzenie, które mogło mieć aż 40 trybików i kół zębatych z brązu. Było używane do mapowania cykli Układu Słonecznego. Koła były napędzane za pomocą korby z boku i poruszały kilkoma wskazówkami. Tarcza z przodu pokazywała ruch Słońca i Księżyca na tle zodiaku oraz używanego wówczas w Grecji kalendarza egipskiego z uwzględnieniem roku przestępnego co 4 lata. Ukazywała też fazy Księżyca. Tarcze z tyłu pozwalały synchronizować kalendarz słoneczny z księżycowym oraz przewidywać zaćmienia Słońca i Księżyca. Gadżet był w stanie śledzić ruchy Merkurego, Wenus, Marsa, Jowisza i Saturna, jedynych planet, które były znane w tamtym czasie. To wszystko może wyjaśniać, dlaczego nasi starożytni przodkowie byli tak biegli w pokonywaniu tak dużych odległości. Ale to nie koniec. Rok później nurkowie znaleźli hordę marmurowych rzeźb, z których jedna była bezgłową postacią, która mogła pochodzić z 340 roku przed naszą erą. Krążyło wiele teorii dotyczących rzeźby i tego, kogo naprawdę przedstawiała. Większość ludzi wskazywała palcem w kierunku Herkulesa. Herkules był rzymskim półbogiem, który reprezentował mitologiczne ulepszenie greckiego, boskiego bohatera Heraklesa. Jednak nigdy nie było stuprocentowej pewności, że posąg faktycznie przedstawiał postać Herkulesa. W najnowszej misji poszukiwań dodatkowych odpowiedzi archeolodzy morscy przedstawili wyniki bardzo udanej wyprawy. Rozpoczęła się od usunięcia masywnej skały, która uniemożliwiła dostęp do nieznanych dotąd fragmentów wraku. Te nowo odkryte głębiny obejmowały cokół marmurowego posągu. Co więcej, znaleziono dwa ludzkie zęby w osadach morskich, które zebrały się na wraku w ciągu wieków. Jest to szczególnie fascynujące, ponieważ badania genetyczne i izotopowe zębów mogą rzucić trochę więcej światła na osoby, które płynęły tym statkiem około 2000 lat temu.
Jednak najbardziej ekscytującą rzeczą, jaką znaleźli, była brakująca głowa marmurowego posągu przedstawiającego mężczyznę z brodą. Niektórzy wierzą, że ta głowa przedstawia Herkulesa i niemal pewne, że głowa pochodzi z bezgłowej rzeźby ludzkiego ciała znalezionej podczas pierwszej ekspedycji, mającej na celu wydobycie przedmiotów z wraku. Ale dopóki autentyczność głowy nie zostanie udowodniona, konieczne jest uwzględnienie faktu, że wszyscy starożytni bogowie, w tym Zeus, Posejdon, Hermes i Dionizos, mieli zarost. W miejscu wraku archeolodzy odkryli wiele różnych artefaktów, w tym rzeźby, klejnoty, a nawet sam mechanizm z Antykithiry. Ta kolekcja przedmiotów dostarcza mocnych dowodów na to, że statek był prawdopodobnie statkiem handlowym. Teraz celem archeologów jest połączenie wszystkich elementów układanki i ustalenie, co stało się ze statkiem, analizując artefakty, które zostały odkryte w miejscu katastrofy. Szczegóły jego historii nie są do końca znane, ale jest prawdopodobne, że statek, który mierzył 40 metrów długości, zmierzał do Rzymu ze wschodniej części Morza Śródziemnego. Niestety nie udało mu się dotrzeć do celu po tym, jak sztorm spowodował rozbicie go o skały u wybrzeży Antykithiry. To prawdziwa tragedia w tamtym czasie, ale historyczne odkrycie dzisiaj. Znaleziono urządzenie, które mogłoby prognozować zaćmienia, śledzić ruchy Słońca, Księżyca i gwiazd oraz określać lokalizację 5 planet, które były znane starożytnym Grekom w tamtym czasie. Jednak powód, dla którego ten niezwykły przedmiot znalazł się na pokładzie statku, który zatonął w morskich głębinach, wciąż pozostaje tajemnicą. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji naszego kanału po więcej takich filmów. Do usłyszenia już niebawem. Cześć!